Cześć wam, dzisiaj mamy z Wizzu Wizualnie. Ta gra nazywa się Fable Anniversary i w oryginalne pierwsze Fable, czyli jakby wersję bazową tej gry, która została teraz ulepszona i wydana ponownie jako Fable Anniversary. E, młóciłem bardzo długo, straciłem spory kawałek życia na tej grze i po prostu uwielbiałem Fable. E, mam gdzieś kopię, która nie działa na nowych komputerach. Wydaje mi się, że to może być jakaś kopia z C D Action albo z jakiejś innej gazety growej. Wydaje mi się, że to jest gazeta, możliwe, że z jakiejś niemieckiej gazety, jak byłem na wakacjach, było po angielsku, to wziąłem, a potem młóciłem i młóciłem więcej. A teraz się okazało, to teraz już jakiś czas temu się okazało, chciałem nagrywać z tego serię e, jeszcze na swoim starym kompie, ale, ale problem jest taki, że nie działa to na, na nowszych Windowsach. To na X P ku chyba banglało całkiem nieźle, ale na Windowsie siedem już nie, już się nie uruchamiało, nie mogłem tego zmusić do działania. Więc e, trzeba się zaopatrzyć w Fable Anniversary Edition, które teraz, teraz mam dostępne, więc mogę się pobawić. I jest to gra stworzona przez niejakiego Petera Molyneux, czy jakoś tak to się czyta? To jest koleś, legenda gier komputerowych, e, tworzenia gier komputerowych. Eee, a dajmy chicken, whatever. Eee, koleś, którego możecie kojarzyć z takich gier jak Black and White, Populous czy Dungeon Keeper. Chronologicznie się cofałem. Jedne z najbardziej klasycznych, najlepszych gier swego czasu, swego okresu. Naprawdę fantastico. A teraz koleś robi gry, które można określić, wrzucić do jednego wora, ten wór nazwać jako taką kategorię nie tykać. Po prostu Peter Molyneux jak dla mnie się skończył jakiś czas temu i robi tragedię. Nie oznacza to, że się nie podniesie. Może się podnieść, na co bardzo liczę, bo mam bardzo miłe wspomnienia z jego grami. Ale z drugiej strony, yy, no jest na chwilę obecną chyba najbardziej upadłą gwiazdą
Deep in the forest of Albion.
Come on, wake up.
yy, gier komputerowych jak dla mnie, zaraz obok tego gościa, zresztą polskiego pochodzenia, którego sobie teraz yy, nie przypomnę, ale który robił przy Unrealach i który zrobił Jazz Jackrabbita. Się skakało? Nie, nie skakało się. O matko, jak ja dawno w tą grę nie, nie grałem. I jak ona nie najgorzej wygląda, przyznam się wam. Pogadajmy.
Let me hear some good reports about your behavior, and I'll give you.
Ta gra, Fable, poniekąd też była zawiedzeniem nadziei i obietnic danych graczom, bo Peter Molyneux i, i jego ekipa reklamowała to w stylu, że na początku zaczynamy taki e, krótki jakby tutorial, krótki te, nie, tutorial? Tak, tutorial bardziej. Przechodzimy głównym bohaterem jako dzieckiem. W ogóle na początku było wspomniane, że będziemy mieli wybór między chłopcem a dziewczynką. Yeah. E, I na przykład takie patenty, nie wiem, widzicie tu jedno drzewo, drugie drzewo. E, Nie powiedzieli tego wprost, ale sugerowali mocno, że to będzie praktycznie open world, że będzie się przez ten płot dało przeskoczyć i pobiec tam przez paprocie w las. Tego się zrobić nie da. Plansze tutaj co prawda są e, bardzo rozległe, ale w żadnym wypadku nie są otwarte. Są pozamykane z każdej strony, z której twórcy nie chcieli, żeby gracz, gracz mógł się tam dostać. Ale jeden z tekstów, który został rzucony przez Petera Molyneux bezpośrednio, mi się wydaje, e, i który w ogóle nie ma żadnego odzwierciedlenia w tej grze, to było takie coś, że na przykład, nie wiem, złapiemy topór gdzieś tam leżący, żaden topór tu nie leży, może dlatego tego się nie da zrobić, aha. Podbiegniemy do tego drzewa i je ciachniemy i w momencie, kiedy skończy się tutorial yy, i będziemy już dorosłym bohaterem jakby, bo, bo będzie przeskok kilku lat, to na tym drzewie będzie blizna po tym naszym ciachnięciu.
Mind how you go, kid. Mind how you go, kid.
To, co zrobimy, będzie miało odzwierciedlenie w przyszłości, ale takie dokładne odzwierciedlenie.
Many lovely things.
Wiecie, zabijecie jakiegoś ludka, nie wiem, merchanta w mieście, to ten merchant nie powróci do życia. Z tym, że tego się praktycznie zrobić nie da. Nie, i, i, i koleś naobiecywał bardzo dużo, właściwie z każdą swoją grą koleś obiecuje bardzo dużo i z wiekiem obiecuje coraz więcej, a coraz mniej dostarcza. Więc e, tak, Fable to jest e, gierka, na której hype ja się nie załapałem, więc ja tych obietnic nie miałem w głowie, ale znam ludzi, którzy po prostu bardzo, bardzo dużo obiecywali sobie po tej grze i w momencie, kiedy ona wyszła, zaczęli przeklinać. Ja dorwałem gierkę w swoje łapka, zacząłem grać i stwierdziłem, że jest awesome! Ja to chcę i to mi się bardzo podoba i w ogóle. A. Widzę tutaj taką drobną inspirację e, serią komiksów Battle Chasers, która zresztą będzie niedługo miała swoją e, e, grę komputerową, będzie growizacja, ekranizacja, nie wiem, whatever. Jakkolwiek by się to miało nazwać. Czy ja mam tam wiedzę w jakieś konkretne miejsce? Już nawet nie pamiętam, coś mi tam miga. Podejdziemy, zobaczymy. Wydawało mi się, że mam tutaj przybiec po siostrę, ale skoro mi coś tam miga, to mogę przejść dalej do tyłu i ten. Battle Chasers to jest świetny komiks. Jeden z, to znaczy teraz już się nie wydaje taki dobry, ale w momencie jak wychodził, to był jeden z pierwszych tego typu. I główna bohaterka e, tam biega z takimi wielkimi rękawicami na łapach, nie? On też ma takie przyduże. W ogóle jeżeli zobaczycie, to jest taki charakterystyczny styl, te postacie mają takie ciężkie buty.
Young tearaway, off to play with your friend.
Jeżeli ktoś pamięta moje nagrywania z Nemeczkiem i czasem z Kiną z Guild Warsa dwójki, to e, mój, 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 jak on się nazywa?
Mind how you go, kid.
Thief, tam jest chyba Thief, nie Assassin Thief. Mój złodziej ma takie właśnie ciężkie robotnicze buty. To było w moim mózgu jakieś tam nawiązanie do stylistyki właśnie, którą pamiętam z Fable.
Oh, <laughs> you're so naughty.
Oho, ho, ho. No sorry, przyszedłem wam poprzeszkadzać. Nie, wa, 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 wracaj tutaj. Nie, nie mogę cię uderzyć.
What? Uh, I, I was just, um, I, I've never even met this woman. Who is she? Look, Sonny, keep your mouth shut about this, right? My wife's at home with our little ones and I'm supposed to be working. But a man should be entitled to do what he likes, don't you think? Tell you what, if you keep this little secret, I'll give you a gold piece.
Oh, I see.
A bądźmy dupkiem, sypmy go.
Just don't tell my wife. I can't let her find out about this.
Pierwsze co, pobiegniemy do jego żony. Gdzie jest jego żona?
Oh, come here, my little sand goose.
So romantic.
Oh, you say that.
Gdzie my ją będziemy mieli? Z tego w sumie można by walnąć serię nawet kiedyś. Przyznam wam się szczerze. Chociaż nie jestem pewien, czy... Problem jest taki, że ja na dniach wybywam trochę z domu, na trochę długo z domu wybywam, więc będę nagrywał jakieś dziwne randomy, żeby, żeby cokolwiek się na kanale dla was pojawiało. E, bo wiecie, że ja was uwielbiam. Poza tym to jest jedyna rzecz, którą robię systematycznie w swoim życiu.
Let me hear some good reports about your behavior, and I'll give you some money for your sister's birthday present.
Okej. Co to jest? Harvest Day fifteen, mother is away again, she'll never tell us where. I think father is a little sad when she goes. Uh, I had a nightmare again last night. There is a big room in the right middle of big swooshing light that feels like it's going to suck me in. I still couldn't see what was in uh, the middle of it. I don't think I ever want to. I had another dream. Tak nie piszą dzieci, come on! <laughs> Tak nawet nastolatki nie piszą. I was opening birthday presents and I was so happy, then something happened and it was so horrible it woke me up. I think that part was only a dream though. It's birthday, birthday today. I bet my brother forgets again, but at least mother will be back. I got up early to look out over the sea and now I'm going to play in top field. Będzie jakiś pożar czy coś, ile dobrze pamiętam, albo będzie najazd na tą wioskę. Jakiś taki spoiler, ale to jest tak stara gra, że trudno spoilerzyć. Dobra, co my mamy zrobić? Spróbujmy znaleźć żonę tamtego gościa. Pamiętam, że tu się dało trochę szybko przeskipować przez, przez to, zrobić to jakimś takim ekspresem mniej lub bardziej. Gdzie będzie żona tego gościa? To...
You never see any heroes around here, do you?
Jaki akcent? Do you?
Hello, lad. I'm a trader. I wander the world buying and selling wares, especially some little girl I saw said you have a sister, and, it's, and it seems you haven't got her a present yet.
Jaki creepy gość! Seriously?
It just so happens that I have a rather nice box of sweets here, guaranteed to put a smile on any sister's face.
I'm afraid you've just three gold coins. Remember your
Trzy ten. Jakbyśmy nie wsypali tamtego gościa, dostalibyśmy za to monetę. Ale jesteśmy wredni i wsypiemy go.
stock available.
Stock available. Du, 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 du. Wow, czemu się skradamy? Co ja nacisnąłem? Coś nacisnąłem i zacząłem się skradać. Mogę...
Get your miscellaneous items here.
Miscellaneous items. Mogę pogadać? Nie, nie mogę pogadać z tym. A z tym?
I wish the tavern opened a bit earlier.
Get your miscellaneous items here.
I'm dying for a
W ogóle ta gra jednak daje sporą swobodę
Get your
You'll
miejscami.
miscellaneous items
respect the rules if you
Yy, da się mieć
here.
know what's good for you.
żonę nawet więcej niż jedną, rozwijać postać dowolnie, więc to nie jest tak, że ta gra w ogóle nie daje dowolności.
Honestly, where's that filth with some... I run his house.
Po prostu skupiłem się na tych niespełnionych obietnicach na razie.
If you find him, let me know, won't you?
Yy, yes.
You have? Right. I'm gonna turn him into Balverine for... Thank you, young...
Okej. Co tu jeszcze mogę zrobić?
Wait till I get my Oakvale is so boring. All the shops are shut today and there's nothing else to do.
He really keeps... Isn't Oakvale a beautiful place? Ah, there's nothing like having a day off, especially on a day like this.
Za nic. No, w każdym razie ta gra daje spore możliwości, jeżeli chodzi właśnie o, o, o rozwijanie postaci. Nie wiem, są różne czary, są różne zdolności, możemy być silniejsi, szybsi i możemy w dowolny sposób rozwijać swoją postać, co jest bardzo fajnie zrealizowane, ale z drugiej strony nie jest to Skyrim, jeżeli ktoś by siadł teraz i o, Fable to była fajna gierka, siadł do tej gry i próbował, nie wiem, grać w to jak w Skyrima, to by się bardzo zdziwił.
What do you want? I'm just dealing with this brat. He was irritating me, playing with my sister and her stupid teddy bear. No, he won't give it to me, just 'cause I said I'd rip its stupid head off. I told him if he doesn't do what I say, I'm gonna make his life a misery. I want more pocket money next.
Get him off me! He goes around the town, but you look strong.
Hmm. To tak mam lock on them z X-em. L T X, tak?
Ah!
How do you like that?
What are you doing? What are you doing? I'm sorry, I'll leave him alone. Just please don't hit me again.
Okej.
Thank you. You stopped him good. Thank you. Here, I'll let you look after Rosie. She'll be safe with you.
Nice. Nice.
Tak, pobiłeś, pobiłeś dzieciaka, zrobiłeś dobry uczynek. BOOM! Pamiętaj się pochwalić ojcu. Dobra, to potrzebujemy ten. Spróbujmy znaleźć, nie wiem, czy ta mała... Nie, ta mała powiedziała, że poszła, ta mała powiedziała. W pamiętniku miała zapisane, a, że jest na plaży. Tam bym się jeszcze rzucił, ale najpierw pójdę. Nie wiem, czy tu nie jest ta dziewczynka, której możemy przynieść misia. Dawno temu grałem bardzo. Jeżeli jego siostra zrobiła tak, jak w pamiętniku było napisane, że poszła na tę plażę, to tutaj nie jest jego siostra, tylko jakaś inna dziewczynka. Theresa. O, pamiętam to, jak gdzieś człowiek wchodził, myślał, że sobie przejdzie i był jakiś murek i trzeba było naokoło poginać. Oh well.
Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year.
A jednak siostra.
I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams. I was standing in this field when something happened, but I can't remember what. Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
Serio? Jaka buta i arogancja. Dzisiaj moje urodziny. Ja chcę, ja chcę, ja się domagam yy, tego, no, yy, prezentu. Trochę bieda, nie? Zero skromności, dziewczynko. Twój brat jest największym rozrabiaką w mieście, doceń. Czy największym, bo właśnie sprawa jakiegoś innego dzieciaka, to na razie jest jeden zero dla ludzkości. W ogóle ta gra ma dwie części kolejne, jest dwójka i trójka. Trójka wyszła na P C, a dwójka nie. Na dwójkę byłem bardzo, bardzo napalony, bo to ona wychodziła wtedy, kiedy ja jeszcze świeżo w pamięci miałem Fable i w momencie, w którym nie mogłem już grać w Fable, bo już miałem kompa, który bangla na Windowsie siedem bodajże, więc ta gra już wtedy nie działała. Od, pogadajmy, oddajmy ten.
Well done, lad. Here's your award. For... So, have you got enough money for a gift for...
Dostałem dwa. Dostałem dwa z trzech. Czyli tu nie. Spróbujmy znaleźć tą dziewczynkę i oddać misia, nie wiem. Coś jeszcze muszę tutaj zdziałać. No ale wracając. Dwójka, gdy wychodziła, to świeżo w pamięci miałem jedynkę i chciałem, bardzo, bardzo, bardzo chciałem zagrać w dwójkę.
I ought to chop them right off.
O ile dobrze pamiętam, dwójka wyszła tylko na PlayStation albo na PlayStation i Xboxie.
Don't insult me anymore. My mother was right about you.
W każdym razie nie wyszła na P C-cie.
Please, my dear, I can explain everything.
I dwójka była ponoć świetną, ale <clears throat> również grą, która nie dostarczyła w pełni tego, czego gracze oczekiwali.
Well, if you think I'm going to cook and clean for you, why, you're...
Nie wiem. Tak to można nazwać. A to, co jest jeszcze, jeszcze, jeszcze ciekawe, to że gdy wyszła trójka, to wszyscy ją tak brutalnie, doszczętnie zjechali.
Many lovely things.
I ja w sumie nie wiem za co, bo na moim kompie starym trójka nie banglała za bardzo.
Get your miscellaneous items here.
Teraz się już jej nie da kupić, ale z tego co wiem, ktoś z moich znajomych na, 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 na Steamie ją posiada, więc mogę zagrać w grę, której się już nie da kupić, przez Steama yy, jednej osoby. Nie będę zdradzał której. Która zakupiła tę grę w momencie, kiedy się zakupić ją dało.
What?
Czy mogę się dowiedzieć co? Nie mogę się dowiedzieć co.
He really keeps the spirit of Oakvale alive.
Ah, oh, you're a good fellow.
He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow.
His mother will be pleased with his behaviour.
Dobra, żadna z tych postaci nie ma. Tutaj są kurki. E, nie ma nic dla mnie. Więc może... Tutaj też nic nie da otworzyć. Może przeskoczmy tutaj. O, kawałek te, a, przejdź, przejdź i tędy, i tu. O, o! Super, aście. I wydaje mi się, że może być podobnie jak z Fable jeden. Ludzie mieli nie wiadomo jak wysokie wymagania i oczekiwania względem trójki i trójka wyszła i zawiodła na całymi.
Oh, oh, thank goodness. Listen, lad, could you do me a favour?
Nawet nie wiem, czy Peter Molyneux pracował nad Fable trzy. Ja y, jakby wiedzy z tego zakresu nie posiadam, bo mnie w pewnym momencie koleś zaczął strasznie irytować i przestał interesować, ale, ale z chęcią położę łapki na trójce teraz, kiedy mam taką możliwość, żeby przetestować.
I've got to, you know, answer a call of nature.
Bo tak wspomnienia teraz nie naszły.
Oh, stay here and watch this stock for me. There's a good lad. Just stand between those two stacks and don't move. I'll put a good word in for you when I get back. Right, won't be long.
My cousin says that the barrels in these warehouses might have stuff in 'em. Quick, while he's away, smash his barrels up and see what's inside.
No.
Unless you're too scared. Unless you're just a big blubbing girl. Come on, let's go and break stuff.
Are you just gonna stand there like a lemon? What's that for?
O. O. Spadaj.
But being good is so boring.
No.
Wouldn't you prefer to be smashing things? Come on, there's still time before he gets back.
Drugi. Won. Won, dzieciaki.
Oh, you're no fun at all.
Nie wódźcie mnie na pokuszenie. Knypy won. Ta gra mi teraz przypomina jak, nie wiem, może to jest silnik jakiś zbliżony, nie wiem dlaczego bardzo mi przypomina ee, Overlorda.
Fine, have your stupid good deed then.
Overlord też stylistycznie zresztą jest taki zbliżony, ale nie, chodzi mi o, o, o to, jak, jak się grafa renderuje, jak to jest zbudowane. Nie wiem, może coś graficy razem są czy coś.
Excellent, thanks, lad. You've done me a big favour. I'll let your dad know what a splendid...
Boom! I już są trzy. Czy teraz mogę porozwalać? Barrels are breakable. Okej. Nie ma tutaj nic dla mnie. Uciekamy stąd szybko, to nie ja, to oni.
Kopanie górek to zawsze było awesome. Ah. Dobra, przebiegnijmy się do tego ojca.
Look, there's a little... Right, got you, you little ruffian. I've heard reports that you've been... Destruction of a person's vendable... Violent conduct towards a... That sort of behaviour is not... If you were older, you'd be apprehended and fined. You need to decide if behaving like that is worth it. I'll leave it.
A, pamiętam, że dwa razy przechodziłem tę grę, raz będąc super dobrym, najbardziej dobrym jak się da, za drugim razem po prostu... Mm, i granie złym było zabawniejsze. Plus tu są jakieś tytuły i, i, i ze znajomymi wtedy. To było polewne, bo tytuły, które nam się podobały, to znaczy tytuły, da się dogad-, da się kupić nazwę, która, którą będą tytułowali naszego bohatera.
Hmm, I'm a man of my word, so here's the gold for your good deeds. But if you think that I'll turn a blind eye to your mischief, you'll look, try to keep out of trouble, please. So, have you...
Okej, mamy ten. I e, śmieszne było to, że z tych dostępnych tytułów do kupienia ze znajomymi podobały nam się tytuły, które nie figurowały wśród tych najlepszych, najdroższych, <laughs> więc trochę taki obciach.
Get your miscellaneous items here. Ooh, you're lucky.
Trochę taki bardzo obciach, ale nie bawiliśmy się dobrze przy grze.
Quickly.
Szkoda, że ta gra nie ma multiplayera, bo byśmy w kilka osób w to popykali.
Young sir, they are yours.
No ale z drugiej strony, nie.
Wish...
Kupmy czekoladki i biegniemy do sistera.
Oh, what a strange little boy he is.
Padaj, padaj, nie! Nie będziesz mnie łapał za ucho, Łosiu. I skręcamy. Pogadajmy z siostrą. Jest kontakt.
I knew you were going to bring me chocolates. It's just like my dream. Come on, let's go home.
Oh crap.
Mother will be back.
Oh crap. Zaraz będzie źle.
Wait, there's something wrong.
Bandits!
It's really happening. They're here. You've got to hide.
O, patrzcie, jednak umi. On umie przeskakiwać przez płoty. Nie, to nie jest jego siostra. To jest jakaś...
Got one!
Nawet fajna animacja jak na tamte czasy. W ogóle go nie widać za tego płota. Myślałem, że to jest ludek, że to jest taki koleś w czapce, oczka i trzyma tu łapki.
Evil had come to Oakvale. Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path.
Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets.
Dobra, możemy to przewinąć, zobaczmy, jak wygląda nasz... Aha, to jeszcze nie jest koniec naszego bohaterowania. Tędy bym nie dał radę. Jakoś naokoło nie. Górą jednak. Yy, chciałem zobaczyć, jak ten bohater będzie wyglądał za jakiś czas, jak będzie duży, tak na zakończenie. Teraz mam ochotę przejść Fable'a sobie jeszcze raz. Może by z tego serię zrobić faktycznie? Hehehe. Dobra, jeden odcinek na tutorial, a potem rozważymy możliwość seriowania. Why not? Why not? Biegnij, młody człowieku, biegnij! Chyżo w nogach. To ten koleś, który ten dawał nam hajsy, który się bodajże nazywa tatą. Wzruszająca scena. Ale swoją drogą gra zaczyna się ciężko. Matka? Nie.
We must leave. It's not safe here. They're all dead. You don't want to join them, do you? Then give me your hand.
Ho, ho, ho! Panie, ledwie się poznaliśmy. A siostra? Co było z siostrą? Achievement unlocked from the smallest acorn. The more famous you become, the more your presence will be acknowledged, celebrated, or even feared. Renown increases as shown in the bottom right. Coś tam, coś tam.
Hmm. I thought you'd have a stronger stomach than that. Come on. <sighs> Save your energy, boy. It's not me you want to fight. You might not realize it, but I just saved your life. There's nothing left for you in Oakvale, and if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of them.
Że nie.
Come with me.
Ra. Agresor.
My name is Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes. You must have heard of it. You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home. And if it's vengeance you want, you'll need the training only we can offer.
Uwielbiam tego typu nazwy. Nazywam się Labirynt.
Here we are.
Labirynt i jestem głową Gildii Bohaterów.
I'll introduce you to the Guildmaster. He'll be your guide from now on.
O! Komitety Obrony nie wiem czego. Gildię Bohaterów. <laughs> A, nie ma tak patetyzm. Dobra, proszę Państwa, ja Wam dziękuję za uwagę. E, I, i do ponownego. Hej!
Ha! Jeszcze jesteśmy przed napisem. The people are non more than I need. O tak, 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 tak. To tłumaczyłoby, dlaczego są w ogóle ten... E, nagrody, dropy w skrzynkach.
I have a new student for you. Put him in the dorm upstairs, with the girl.
You don't look much like hero material to me, but Maze knows what he's doing, I suppose. Well, follow me then.
Okej. Z dziewczyną do pokoju trafię? Koed, koed.
You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young pupils. She's playing in the woods right now, but you'll meet her in the morning. For now, you should get some sleep. Your training starts tomorrow.
W ogóle nie pamiętam tych takich fraków, które oni mają. Może to jest coś, co dodali, albo pamięć mnie zawodzi. Z drugiej strony dawno, dawno temu grałem, ale bardzo długo grałem, więc... Przepaka tak całą noc.
It's time to wake up. You must be my roommate. Hmm. Shorter than I expected.
Jeszcze urosnę, spoko, spoko, daj czas.
My name's Whisper. I've been here for a month. Had the room to myself till now, too. But that's all right. You know you talk in your sleep. Sounded like a bad nightmare. Happens to a lot the first week. Some don't even last that long. You won't either if you don't get moving. The guildmaster is waiting for us in the map room. You don't want to be late on your first day. Follow me.
Pierwszy dzień i mam wiedzieć, gdzie jest map room. Dobrze, że będzie mnie prowadzić. Prowadź mnie. Śniada, tak? Śniada to jest dobre określenie? Ktoś jest śniady, to jest opalony albo ma ciemniejszą karnację?
Hmm. Looks like the guildmaster got tired of waiting for you.
Nie wiem, co znaczy słowo śniady. Ale polonista.
He's probably at the training grounds across the river. Let's go!
Let's go! It's a me, Mario! Dobra. Dobra, nie wydaje mi się, żeby udało mi się szybko dobiec do momentu, aż będę duży całkiem. Więc zapiszemy tutaj i jak będzie z tego seria, to będzie z tego coś więcej. Jak nie będzie z tego serii, no to, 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 to było dla mnie takie odświeżenie wspomnień. Miło było. Yeah!